Hej, Piran. Dzisiejszy film jest dość wyjątkowy. Nie tylko pod hasłem Knife Making faktycznie będzie skrywał się knife making, ponieważ oprawię na waszych oczach tego dość sporego blanka, to i okazja jest podniosła, ponieważ nóż będzie ostatecznie prezentem dla Filipa, który ma urodziny, więc to dobra okazja, żeby życzyć mu jeszcze raz wszystkiego najlepszego, jeśli to ogląda. A na pewno ogląda, bo go do tego zmuszę. A dobra, czego będziemy potrzebować? Jeśli sami mielibyście jakiegoś blanka do oprawienia, to czemu by nie pokazać wam od razu dokładnie, jak się to robi, żebyście też mogli to zrobić. Ponieważ łatwiej jest kupić blanka i go oprawić, niż zrobić samemu blanka, a potem go oprawić. Proste. Um, Okej. Będziemy potrzebować materiału na piny, materiału na rękojeść i oczywiście blanka. Blankę na razie olejmy. A materiał na rękojeść to kawałek mikarty. Ta jest zrobiona z lnu. A dziś ją skończyłem, wyszła bardzo fajnie i muszę przyznać, że to chyba najbardziej płaski kawałek, jaki dotychczas mi wyszedł. Przynajmniej tak mi się wydaje. I przynajmniej z jednej strony, z drugiej zawsze trafiają mi się jakieś nadlewy żywicy, aczkolwiek e, sam materiał, powiedzmy, jest idealnie płaski, więc nie powinno być problemu z tym. A zaraz wam pokażę, jak to ładnie pociąć i jak to ładnie <laughs> przymocować do blanka. Będziemy również potrzebowali materiału na piny, ewentualnie jakichś nitów. W nity się nie bawię, bawię się w piny zrobione zazwyczaj z tego, no cóż, jeszcze nie zrobiłem noża, który nie miałby pinów z tych aluminiowych rurek. Kupiłem je kiedyś w Obi bodajże, kosztowały kilka złotych. Jedna ma osiem milimetrów średnicy, druga ma sześć. A tych szóstek używam głównie jako, wiecie, wzmocnienia. Natomiast ósemka ma jeszcze jedną zasadniczą zaletę. Można przez nią przewlec jakiś sznurek, nie ma z tym problemu. Jeśli sami macie wybierać coś na piny i chcecie, żeby przez to można było przełożyć na przykład parakord albo coś w tym stylu, musi mieć więcej niż pięć milimetrów średnicy, ponieważ parakord ma mniej więcej pięć milimetrów. Dobra, zaj- zajmijmy się samą robotą, ponieważ nie ma więcej do gadania. A, a nie, jest jeszcze coś do gadania. Potrzebujecie kleju, którym wszystko skleicie. I ja używam zwykłej żywicy, której użyłem również do zrobienia tej mikarty. A jeśli nie macie żywicy pod ręką i chcecie coś kupować na szybko, a zdecydowanie taniej będzie kupić epoksyd w takiej jakby podwójnej strzykawce.
Wiąże w pięć minut i jest teoretycznie tak samo wytrzymały, więc nie powinniście mieć z tym problemu. Dobra, bierzmy się do roboty. Pierwszym krokiem będzie przycięcie tych e, okładek i szczerze mówiąc mogę to zrobić nawet tutaj, e, ponieważ musimy to zaznaczyć i ja zazwyczaj zaznaczam e, następujące rzeczy. Na blanku piszę sobie, gdzie jest A, a gdzie jest B, żeby potem wiedzieć, e, która okładka jest która. To czasem może się pomylić. I teraz przymierzam sobie mniej więcej tak, jak chcę wyciąć okładkę. Zwróćcie uwagę, że tą jedną krawędź już wcześniej uciąłem i wyrównałem na szlifierce, więc teoretycznie będę miał trochę mniej roboty przy tym później. Hmm. Powiedzmy, że chcę, żeby skończona okładka sięgała gdzieś dotąd, więc utnę trochę więcej. Powiedzmy w ten sposób. Nie musi być idealnie, ponieważ i tak wycinamy to powiedzmy na oko. Potem i tak wszystko będziemy wyrównywać i to była strona B, więc zaznaczę to jako B. Teraz przewracamy nóż na drugą stronę. Zaznaczamy, że jest to okładka A. I jesteśmy gotowi do wycinania naszych okładek. Zwróćcie uwagę na to, że trochę głupio rozwiązałem rozmiar, powiedzmy, mojej mikarty, ponieważ tak naprawdę nie ma tutaj już żadnego kawałka, który potem będę mógł jakoś użyć do innego podobnej wielkości noża, więc e, jeśli planujecie robić więcej noży z jednego kawałka mikarty, to najpierw zaplanujcie swój kawałek mikarty. Ok, teraz to wytnę.
Kolejnym krokiem jest wywiercenie w okładkach dziur i jak widzicie, a, przykleiłem już jedną z okładek do mojego tanga przy użyciu dwustronnej taśmy klejącej, której normalnie używa się do podklejania dywanów, do posadzki. Zasadniczo to dość tania i bardzo mocna rzecz, którą warto mieć w warsztacie. Zazwyczaj jeżeli trzeba zrobić dwie sztuki czegoś albo po prostu coś przytrzymać przez chwilę, a to ta taśma jest bardzo dobra. Teraz będę wiercił dziury. Jak widzicie, potrzebuję dwóch średnic moich dziurek w okładkach, natomiast używam do tego czterech wierteł. Dlaczego? E, jeżeli używam tylko szóstki, to potem powstaje mi dziura, e, w którą jakbym chciał wsadzić sobie e, tego pina, powiedzmy, to jest dość ciężko, musiałbym to wbijać na siłę, więc odkryłem, że jeśli rozwiercę potem tą dziurę przy użyciu swojej, swojego widiowego wiertła, którego normalnie używam do rozwiercania dziur w metalu, nie mam wtedy żadnego problemu z przełożeniem tych pinów. Moim zdaniem nie muszą być aż tak mocno um, przyległe, powiedzmy, do krawędzi tego otworu. A żywica jest bardzo mocna i nie miałem jeszcze problemu z tym, że ta dziurka jest trochę większa. Ok, bierzmy się za wiercenie. A tak wyglądają wywiercone okładki. Muszę przyznać, że micarta chyba wyszła mi najlepiej ze wszystkich kawałków. Jest naprawdę miła, jeśli chodzi o pracę z nią. Jak widzicie, piny przechodzą przez no, wszystkie dziurki bardzo dobrze, nie będę miał większych problemów z klejeniem. Zanim odczepię ten kawałek od blanka, muszę zaznaczyć jeszcze jedną rzecz. Jak widzicie, okładki są nieco za długie w tym miejscu. Dlatego teraz przymierzę sobie po prostu a, chwyt na nożu, tak jak powiedzmy będzie, i wykminię, gdzie mniej więcej powinna być linia, w której odetnę okładki, i myślę, że właśnie ją znalazłem. Zrobimy tutaj coś w tym stylu.
Ok. Zrobienie tego jest bardzo łatwe, wystarczy teraz odkleić tą okładkę od tej. Mogę nawet zostawić tutaj tą taśmę, nie zaszkodzi. Składamy teraz okładki przy użyciu naszych pinów, oczywiście na sucho. Składamy je do kupy i w tym momencie wystarczy tutaj e, tą krawędź obciąć i zeszlifować. Kolejny krok omówię tylko i wyłącznie teoretycznie, ponieważ będę używać żywicy i trudno jest jednocześnie nie upierniczyć kamery i używać żywicy, więc wolę nie ryzykować. W każdym razie mam nadzieję, że wszystko będzie jasne. Używamy tylko kapki żywicy, tu mam jej resztkę, mam nadzieję, że mi wystarczy, do której możecie dodać trochę więcej utwardzacza niż zwykle, ale nie za dużo, bo żywica straci wytrzymałość. W każdym razie chodzi nam tylko o to, żeby całość zlepić. Tang już wyczyściłem przy użyciu zmywacza do paznokci, jako wiecie, odtłuszczacz, choć wcześniej tego nie robiłem i tak naprawdę nie wiem, czy to jest konieczne. Powierzchnie, które będą stykać się z nożem, lekko przeszlifowałem, a obie okładki wysuszyłem ciepłym powietrzem z suszarki do włosów i jak widzicie, w tym miejscu, gdzie zabezpieczyłem taśmą moją głownię, a no cóż, kończy się nasza przyszła okładka, tam wyciąłem żyletką ten kontur, będzie mi znacznie prościej potem wyczyścić tą część. Jeśli macie pod ręką rozpuszczalnik, a nie tak jak ja, zapominacie ciągle go kupić, to wystarczy odczekać chwilę, a potem wyczyścić tą część rozpuszczalnikiem i macie idealne okładki. Ja muszę trochę kombinować. Podejrzewam, że żywica znajdzie się też tutaj, na tych wypolerowanych częściach. Będę musiał ją potem jakoś usunąć. Natomiast a, najważniejsze i tak w tym kroku jest to, żebyście przed <laughs> złożeniem noża i e, wiecie, nałożeniem kleju po prostu sprawdzili, czy cały nóż się składa przy użyciu tych pinów, które wcześniej docięliście. Jeśli się nie składa, spierniczyliście dziury i trzeba to zrobić jeszcze raz. Jeśli się składa, wszystko jest ok i nie przerażajcie się tym, że tak mocno wystają, potem bez problemu je obetniemy. A po tym, jak posmarujecie wszystko żywicą i a, złożycie, chcecie to jak najmocniej ścisnąć we wszystkich miejscach. Ja do tego używam swojego imadełka do e, wiertarki, tak samo kilku ścisków, no generalnie wszystkiego, co mam pod ręką, byleby tutaj nie została żadna szpara. Jeżeli zostanie szpara, może się to źle odcisnąć po prostu na e, wytrzymałości waszego noża, więc lepiej e, dmuchać na zimne i jednak e, to, wiecie, ścisnąć jak się tylko da. Aha, i żeby nie upaprać tego wszystkiego, oczywiście zawijamy wszystko e, w papier do pieczenia. Ktoś puka do mnie, więc widzimy się po tym, jak wszystko skleję. Pozwoliłem żywicy związać przez noc i no cóż, całość prezentuje się w ten sposób. A jeśli wasza żywica nie wiąże, to znaczy, że jest jej za zimno albo ma za mało utwardzacza. Proste. A kolejnym krokiem będzie oczywiście obcięcie nadmiaru tych aluminiowych rurek i zeszlifowanie całości w bardziej, no cóż, rękojeściowaty kształt. Teraz, gdy moja rękojeść jest już w miarę uformowana, czas na ostatni krok, którym jest e, szlifowanie na mokro. Moim zdaniem ten krok e, jest ważny dla micarty, ponieważ, no cóż, wyciąga całe jej piękno, jeśli w ogóle jakieś ma. E, używam dość drobnych papierów e, o gradacji dwieście, czterysta i sześćset. Moim zdaniem w tym przypadku nie potrzeba nic więcej.
A tak wygląda już skończona rękojeść. Muszę przyznać, że ta micarta e, zrobiona z lnu wyszła bardzo fajnie i całkiem podoba mi się jej tekstura. Jeśli przypatrzycie się bardzo dokładnie, to widać e, poszczególne nitki tak jakby zatopione w takiej przezroczystej żywicy. Bardzo fajnie to wygląda. W każdym razie teraz mogę zająć się naostrzeniem noża i zakonserwowaniem głowni. A to jeden z moich pierwszych blanków, więc nie jest taki idealny. Gdzieś tam pojawia, pojawiają się jakieś, wiecie, ślady po jakimś pilniku, który przez przypadek zszedł albo coś w tym stylu. Natomiast myślę, że jako nóż do tyrki, bo no cóż, e, Filip jest osobą, która lubi katować różne swoje narzędzia i nie, nie zwraca uwagi a na to, jak wyglądają po jakimś czasie, zwraca uwagę tylko na to, żeby, <laughs> no cóż, zostawały w jednym kawałku. Mam nadzieję, że ten nóż podpasuje mu, a jest w jego stylu, muszę przyznać, ta głownia jest naprawdę wielka, a rękojeść trzyma się naprawdę dobrze, a zresztą to jedna z moich standardowych rękojeści, więc no cóż, musi trzymać się dobrze, nawet z tyłu, jakby chciał coś porąbać. Hmm. W miarę ostry grzbiet w tym miejscu, więc nie powinno być problemu z krzesaniem iskier. Hmm. Muszę przewlec jeszcze jakiś parakord. W każdym razie, no cóż, nóż po naostrzeniu i zakonserwowaniu w balistolu powinien być już gotów do przekazania mu jako prezent. <laughs> Jeśli sami oprawicie jakiś nóż e, w moim stylu, powiedzmy, to dajcie znać, e, podeślijcie jakieś fotki, może być na Face'a, może być na maila. A w każdym razie w tym filmie to by było na tyle. Jeśli wytrzymaliście do tego momentu, to dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.